W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezbronne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomnieli sobie Jego słowa, wróciwszy zaś od grobu, oznajmiły to wszystkim 11 i wszystkim pozostałym. A był to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydawały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednak Piotr wybrał się i przybiegł do grobu. Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna. I wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
A co jeśli On nie zmartwychwstał? Co jeśli to wszystko, co tutaj przeżywamy, co słyszymy, jest po prostu jednym wielkim kłamstwem, powtarzanym już przez tyle lat, że w końcu, tak żeby się pocieszyć, to bierzemy je za prawdę. Co jeśli te dni Misterium Paschalnego to tylko taka sztuka odgrywana w trzech aktach na deskach kościelnego teatru, w której grają lepsi bądź gorsi aktorzy w towarzystwie lepszej bądź gorszej oprawy audiowizualnej. Co jeśli to wszystko, co tutaj słyszysz, co głosi Kościół od 2000 lat, to czcza gadanina, której nie warto dać wiary?
Wiecie, ja myślę, że z takimi pytaniami musi się zmierzyć każdy, kto kiedyś zaufał Jezusowi. Każdy, kto kiedyś znalazł się w Kościele, każdy, kto kiedyś został ochrzczony. Nie uciekniesz przed tymi pytaniami. Musisz się z nimi spotkać. W tę noc może właśnie szczególnie, może nie ma lepszej nocy, lepszego momentu, żeby spotkać się z tymi pytaniami. Z pytaniami, z którymi spotykali się pierwsi Jego uczniowie, dla których te słowa o zmartwychwstaniu wydawały się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jeśli On nie zmartwychwstał, to cytując Pawła z listu do Koryntian, daremna jest twoja wiara. I aż dotąd pozostajesz w swoich grzechach. Jeśli On nie zmartwychwstał, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Jeśli On nie żyje, to psu na budę, to nasze nocne wzdychanie, ślęczenie tutaj. Moglibyśmy robić lepsze rzeczy. Choćby pójść w spanko. To byłoby mądrzejsze, jeśli On nie żyje. Ale co jeśli On zmartwychwstał? Co jeśli nie ma nic bardziej prawdziwego na tym pokręconym świecie niż właśnie ta prawda o tym, że On pokonał śmierć? Co jeśli te dni Misterium Paschalnego uobecnić miały Tobie to, co dokonało się kiedyś w historii wszechświata? Co jeśli? To jest prawda. Jeśli tak, to wiecie, to oznacza tylko jedno i aż jedno, że wszystko może stać się i już się stało nowe. Wszystko się może w twoim życiu odmienić. Jeśli On żyje, jeśli naprawdę zmartwychwstał, wszystko może stać się nowe. Jeśli On żyje, to możesz Go spotkać. Ja jestem przekonany, że Jezus zmartwychwstały przechadza się pomiędzy nami każdego dnia, ale często taki niezauważony. Niezauważony dlatego, bo my, tak jak te kobiety z tej Ewangelii, siedzimy jeszcze w swoich grobach. Szukamy Jezusa w grobie. One Go tam nie spotkały. Ty też Jezusa nie spotkasz w grobie twojej przeszłości, twoich obecnych grzechów, twojej rozpaczy, twojego smutku. Jeśli to będzie ostatnie słowo w twoim życiu, twój smutek, grzech, twój grób, nie spotkasz zmartwychwstałego, bo Jego tam nie ma.
Nie spotkasz zmartwychwstałego w twojej niewierze, w adoracji twoich błędów z przeszłości, w zapatrzeniu w siebie samego, bo tam go nie ma. Po co ta noc? Po co tu czuwamy? Po co próbujemy wejść w liturgię naszpikowaną tyloma symbolami, tyloma znakami? Wiecie, po to, żeby się ruszyć. Żeby się ruszyć. Żeby sobie udzielić odpowiedzi na pytanie, czy ja się dam spotkać temu, który żyje. Czy zacznę go szukać poza moim grobem, poza moimi błędami, porażkami? Czy pozwolę sobie z tego wyjść? Przestanę się w to wgapiać, jak w mojego smartfona? Czy ja pozwolę sobie uwierzyć w to, że On żyje? Czy może jednak, wolę żyć w swoim grobie? Od dzisiaj przez najbliższe dni będziemy w liturgii czytać codziennie takie kawałki Słowa Bożego o zmartwychwstaniu. Wiecie, jest taki element wspólny, który te fragmenty łączy. Bardzo ciekawy. Mianowicie to, że Jezus, który zmartwychwstał, zachowuje się w bardzo taki dziwny sposób. Tak troszeczkę inaczej niż przed swoją śmiercią i zmartwychwstaniem. To znaczy, On jest ciągle w ruchu. Ciągle. Jakby wszędzie go pełno. Ciągle biega. To tu, to tam. Ciągle jest w ruchu. Tak jakby tym swoim ruchem zapraszał do tego, żeby za nim po prostu pobiec. Jezus wymyka się ludzkim oczekiwaniom i przekonaniom. Jest ciągle w ruchu, pełen życia. A to pokazuje, że trzeba włożyć troszeczkę wysiłku w to, żeby go dogonić. Bo on biegnie w taki sposób, że dopasowuje się do ciebie. Jesteś w stanie go dobiec. Ale musisz wyjść z twojego grobu, ruszyć się. Ta noc zaprasza cię do powstania z twojego grobu i po prostu w biegu w jego stronę. Tęsknisz za tym, żeby wyjść z grobu? Ja jak słuchałem tych wszystkich czytań, czasami myśl odlatywała już do łóżka, ale jak słuchałem tych czytań Boga, który mówił przed chwilą w tych słowach, to wiecie, we mnie się coraz bardziej pojawiała tęsknota. Ja chcę. Ja chcę Go spotykać. Chcę, żeby Bóg ponaprawiał moje życie tak, jak to zrobił na przestrzeni dziejów, w historii Izraela i wielu innych ludzi. Ja tęsknię za tym, ja tego chcę. Nie chcę zatrzymywać się na Wielkim Piątku. I tę tęsknotę pięknie wyraził Ramon Romanow w książce Mój Chrystus połamany, pisząc: PP, kiedy ukończymy składanie Chrystusa do grobu?
Kiedy przestanie być Wielki Piątek? Oby zmartwychwstał Pepe. Oby zmartwychwstał. Ja nie chcę siedzieć w Wielkim Piątku. Nie chcę się wzruszać nad cierpieniem Jezusa. Nie chcę adorować Jego bólu, bo jest coś więcej. Co jeśli On zmartwychwstał i twoje życie może od dziś nabrać nowego oddechu? Zacznij dzisiaj od nadziei, która wcale nie umiera ostatnia. Ta nadzieja, nadzieja zmartwychwstania wyciąga z grobu, jeśli tego tylko chcesz.